Witam, moi drodzy Państwo. Microsoft opublikował dane za aktualny kwartał, pierwszy kwartał fiskalnego roku 2026 i okazuje się, że przychody firmy spadły o 2%, a ten spadek jest głównie spowodowany faktem, że zainteresowanie sprzętem spadło o 29%, co jest dość duże i znaczne. Wzrosły ceny moim zdaniem. To też mogło wpłynąć na zmianę, na zmniejszenie zainteresowania sprzętem, a przede wszystkim też jakby Microsoft już nie zależy mu tak bardzo na sprzęcie, a na tym, aby tworzyć nam miejsce do grania we wszystko, stać się takim ultra wydawcą i dać nam szansę na grania we wszystko, wszędzie. I mam wrażenie, że to... Ja jestem fanem konsolowości, takiej korowości, sprzętu i tak dalej. Uważam erę Xboxa 360 za najwspanialszą, ale nie dziwi mnie to, że no niestety Microsoft zakopał już tamte wspomnienia i zakopał już samego siebie z tamtych lat i uważam, że dzisiaj już absolutnie nie jest marką, którą był wtedy. I te spadki smucą, ale wiem, że Microsoft sobie poradzi, bo po prostu zmienia politykę i chce być takim wielkim wydawcą, dawać szansę do grania w te wspaniałe marki i gry, które posiada na wszystkich sprzętach. Cóż, Microsoft po prostu poszedł sobie w usługowość i może trochę w streaming, więc teraz ich gry, ich sprzęt po prostu się nie będzie sprzedawał, bo nie ma w zasadzie, znaczy, no tak, i mamy dokładne dane na ten temat, że jednak spadki są znaczące. Wszak myślę, że jednak Microsoft sobie poradzi, a my będziemy mieli szansę ogrywać ich wspaniałe gry, które mają, ich wspaniałe marki, które mają na innych sprzętach, co już się dzieje, bo Halo zmierza przecież na PS5. Co myślicie o tych spadkach, jeżeli chodzi o sprzedaż konsol Microsoftu? Pozdrawiam.